Hejka, z tej strony Pogromcy MC Kwadrat. Ale właściwie dlaczego Pogromcy MC Kwadrat?
Jak można zauważyć, wpletliśmy w nazwę naszego zespołu jeden z najsłynniejszych wzorów fizycznych, czyli E równa się mc kwadrat.
Gdzie E to energia.
M. Masa spoczynkowa ciała.
I c kwadrat, czyli prędkość światła podniesiona do kwadratu.
I odwrotnie.
Jest to bardzo ważny i jak nie najważniejszy wzór w fizyce, nazywany teorią względności Alberta Einsteina.
Właśnie. A kim dokładnie był Albert Einstein?
Albert Einstein, książkowo, uznawany jest za jednego z najwybitniejszych fizyków w historii, tuż obok Newtona czy Galileusza. W skrócie, fajny gość.
Pierwotnie miałem zostać inżynierem, lecz myśl, że będę musiał marnować moją twórczą energię na rzeczy mające uczynić życie codzienne, zwykłe, jeszcze bardziej wyrafinowanym, z obmierzłą kumulacją kapitału jako naczelnym celem, była dla mnie nie do zniesienia.
Ponadto w 1921 roku został laureatem Nagrody Nobla.
A oto parę faktów o jednym z największych fizyków świata.
W 2001 roku tygodnik Time uznał Einsteina za człowieka stulecia.
Wbrew powszechnej opinii Einstein nie miał problemu z nauką i przede wszystkim radził sobie świetnie z przedmiotami ścisłymi.
Einstein powiedział: wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy.
Einstein był dosyć utalentowany muzycznie, więc gdyby nie matematyka i fizyka, prawdopodobnie zostałby szanowanym skrzypkiem.
Einsteinowi zaproponowano fotel prezydenta, co uczynił Izrael. Nie chciał on jednak skorzystać z tej możliwości.
Umysł Einsteina był o około 15% większy od normy.
Czy wiedzieliście, że powodem śmierci Alberta Einsteina był nieuleczalny tętniak aorty? Nie, ja też nie.
Wszystkie potrzebne linki są na dole. Pa!